Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Na pewno się zastanawiacie, dlaczego ten słoik pokazuję z tą roślinką, z pistią. No bo po prostu yy, doznałem porażki. Z czymś mi nie wyszło. Najlepszym się to zdarza. Ale już wam mówię, o co chodzi. No, chyba ja na ten słoik zasługuję, bo obwiniam się, że nie dałem rady, a już wam mówię z czym. Ale ja mówię zawsze, najlepszemu może się to przydarzyć. A co się stało u mnie? No nie dałem sobie rady, słuchajcie, ale to może za chwilę powiem wam. Nie dałem sobie rady z czymś. Próbowałem na wszystkie sposoby, a tu po prostu, jak to się mówi, wielka lipa. Oczywiście nic nie dodawałem. Próbowałem swoimi sposobami, ale niestety nic z tego nie wyszło. A już wam za chwilę powiem, o co mi chodzi, co się stało. No to się stało, że w tym akwarium, jak widzicie, wszystko w najlepszym porządku, rozmnaża się, wszystko żyje i tu żadnych problemów nie ma z rybami. Ale jak wam nagrywałem filmiki, oczywiście chodzi o kostkę, o gupiki. Co mi się gupi, samiczka wykociła raz, raz czy tam dwa razy. Zaraz ją powykrzywiało i po prostu wyławiałem trubki. Wyławiałem trubki, także w kostce sto sześćdziesiąt sześć litrów gupików nie ma.
Także się nie wstydzę tego wam przyznać. Nie będę nikogo ściemniał, że oddałem komuś, czy sprzedałem je. Po prostu mi wszystkie rybki gupików zdechły. Także dla mnie to nie jest żaden wstyd. Najlepszemu się akwaryście to może przytrafić. Poprzednie filmiki, co nagrywałem z gupikami, oczywiście wszystko był, te gupiki, z tymi gupikami było wszystko w porządku. No a z tymi niestety, ale mi się po prostu nie udało. Podsalałem wodę, różne rzeczy robiłem, nie wlewałem żadnych lekarstw. No ale niestety się nie udało. Rybki padły. Rybki padły. Paręnaście sztuk młodych oddałem, to muszę powiedzieć. Takich malutkich gupików. No a resztę rybek padło, także nie ma tu żadnego ściemniania, że rybki pooddawałem. Po prostu nie wyszło mi z gupikami. Ale co mogę wam powiedzieć? Kochani, to yy, sto sześćdziesiąt sześć litrów w kostce są inne ryby. Zobaczycie sami na następnym filmiku. Teraz przechodzą odrobaczanie. Także w tym akwarium będzie kilka tych ryb. Tak miesiąc, dwa. No i postawię inny y, akwarium dla tamtych rybek, ale zobaczycie, co to za rybki, ale to w następnym filmiku. A mieczyki, oczywiście mi chodzi o samicę mieczyka, będę odławiał i jutro albo pojutrze sobie przywiozę czterdziestolitrowe akwarium lub pięćdziesiąt litrów i będę odławiał mieczyki, żeby się kociły oczywiście w tym małym akwarium, żeby sobie odłowić młode ryby, bo te ryby, co tu wpuszczę, to nie ma prawa żaden młody mieczyk przeżyć. Także będę pilnował samice, które są kotne, i będę sobie odławiał właśnie do tego albo tam czterdzieści litrów, albo pięćdziesiąt litrów będę miał akwarium i będę odławiał młode rybki.
Tak się u mnie narobiło, że niestety, ale gupiki mi, tak jak mówię, padły. Także jeszcze raz powtarzam, nie będę żadnej ściemy robił, że posprzedawałem, kilka oddałem, młodych, mówię młodych, co podrosły. Nie miałem siły już do gupików tych. Nie dało rady, wykrzywiało ich i, i lipa, jak to się mówi. A co tu u mnie w akwarium? U mnie w akwarium wszystko w porządku. Wszystko jest ok. No sami zobaczycie, jakie ryby tu wpuszczę, ale dopiero jak już będą odrobaczone. Także trzy dni muszą być, jak to się mówi, odrobaczane. Po trzech dniach dopiero je tu wpuszczę. Sami ocenicie, co to jest i czy wam się podoba. No oczywiście te ryby, co tu wpuszczę, będą i tak w innym akwarium, tak jak mówiłem. Ale przez ten miesiąc, no najwięcej dwa miesiące będą musiały być tutaj. Także na następnym filmiku wam wszystko pokażę, co i jak. I wszystko wam powiem, jak to wszystko będzie wyglądało. No oczywiście wiecie, że byłem u smoka akwariowego. Było naprawdę super. Trochę tam na tym filmiku się wygłupiałem, ale żarty muszą być. Także naprawdę ugościł mnie Kuba naprawdę z żoną super. Pozdrawiam was serdecznie. Całą rodzinę Kuba twoją i żonę oczywiście z dziećmi i teściową i wszystkich. No i oczywiście was wszystkich akwarystów i nieakwarystów też pozdrawiam serdecznie. I życzę dużo zdrówka. No widzicie, nie udało się. Nie udało się. Może i to moja wina. Nie wiem. Ale po prostu nie udało się. Także wam na razie sto sześćdziesiąt sześć litrów akwarium nie pokażę, dlatego że tam są ryby, a pokażę wam na, na następnym filmiku. Także sobie będziecie widzieli. No i cóż. Po prostu porażka. I tyle. Nic nie mogłem zrobić, uwierzcie mi, nic nie mogłem zrobić. Z gupikami. Ale jak to się mówi, każdemu najlepszemu to może się zdarzyć. Także jeszcze wam pokażę akwarium.
Tutaj wszystko jak w najlepszym porządku. Tu żadnego problemu nie mam z tymi rybami. Także czekajcie na następny filmik. Dziękuję Wam za wszystko, że wchodzicie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku. Cześć, z tej strony Rybka.